Mamy czytanie w tej chwili dla Skorpiona. Rozkład partnerski Skorpion 2021 maj. Skorpiony, czyli mój znak zodiaku. Zobaczmy, co się teraz będzie działo. Co jest? Co partner, partnerka czuje Skorpiona? Co łączy, co dzieli? Co Skorpion czuje? Co łączy Skorpiona? Co dzieli? Co było? Co jest? I co będzie? Kochani, lecimy. Skorpionki moje kochane. Tu mi się pokazuje w tej sytuacji, że skorpion czy skorpionica są przeciążone pracą. Tak naprawdę odkładają na później miłość, ale ta miłość jest za rogiem. To zauroczenie jest za rogiem i tam czeka za rogiem już partner, partnerka z tym kielichem, jako rycerz kielichów, starający się. Co dalej mi się tutaj pokazuje, kochani? Co on czuje? Z jednej strony przychodzi z uczuciem, przychodzi z romantycznymi spotkaniami, z drugiej strony chce uwieść. Przychodzi, żeby tutaj z takiej pozycji gościnności, pomocy, ale niestety chce tutaj też partner, partnerka Skorpiona. No jest powiązanie te toksyczne, tego diabełka, tak? No, co ich łączy? Wspólna praca, wspólne projekty, wspólne cele. Co ich dzieli? Brak wiary w siebie. Niestety tutaj partner, partnerka Skorpiona mogą nie wierzyć w siebie. Jak on, ona może mnie chcieć? A co Skorpion czuje? Skorpion tęskni za tym partnerem, partnerką, ale tak wychodzi z pozycji, a pospotykajmy się, zobaczymy, co będzie, a może zobaczmy, co dalej się będzie działo tutaj w tej relacji. Razem mogą spotykać się, nawet tutaj wychodzić, cieszyć się życiem. Jest karta zabawy, jest karta wsparcia. Co łączy jeszcze? Co łączy? No łączy ten intelekt, bo jest as mieczy, czyli siła intelektu. Rzeczowe postawienie sprawy, łączy intelekt. Co dzieli? To, że tutaj to tak naprawdę i łączy, i dzieli. Może być, ja bym powiedziała, że tutaj trochę dzieli to, że z jednej strony ten człowiek chce być przyjacielem, ten partner, ale to nie przyjaźni szuka Skorpion, czegoś więcej. Co było? Rozmowy intelektualne. To było ostatnio. Co jest? Szczęście, spełnienie szczęścia. Tutaj jest karta takiego poczucia domu, Albo mieszkacie razem, albo będziecie planowali mieszkać razem, albo będziecie myśleli o spełnieniu marzeń razem, co będzie też gotowość do podjęcia działań, wierność, nowe przedsięwzięcie, będzie pomoc wzajemna tutaj wręcz. A więc jest i ta miłość, i pomoc wzajemna, a więc tu skorpionki, ten niby diabełek, który ma takie fałszywe zamiary, nie do końca szczere, ten partner, partnerka, który tam nie do końca jest taki fair, może coś chce ugrać swojego, ale z drugiej strony to idzie w kierunku relacji, to idzie w kierunku realizacji celów i takiego poczucia szczęścia, stabilizacji z dwóch stron, tylko uważać na tą kartę diabełka. No zobaczmy, co ten partner, partnerka skorpiona, skorpionicy czuje. Trzy karty. Trzy karty. Patrzy, osądza, ma nadzieję. Ma nadzieję na razie tutaj na dobrą zabawę, ale też na spotkanie, tak? A więc tu ma nadzieję na spotkania, na rozwój sytuacji, na zobaczenie, co dalej będzie. I jedna runka rady. Wunio, przezwyciężenie problemów, realizacja życzeń. Mimo trudności przezwyciężenie problemów, szczęście, poprawa relacji, tak? A więc to jest naprawdę taka miłość braterska, siostrzana, koleżeństwo, ale to też jest takie zadowolenie, sukces, tak? Udany związek to też karta wierności. Kochani, bardzo dziękuję za czytanko tutaj i za to, że oglądacie mnie dla Skorpionka.